Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Jeżeli chodzi o polski rynek sylwetkowy, to naprawdę ciężko byłoby znaleźć tak unikatową muskulaturę, która absolutnie nie kojarzyłaby się z ludzkimi kształtami. Myślę, że ta fotografia mówi wszystko. Niesamowity rozwój ramion i barków oraz szalenie wąska talia sprawiają, że takich konturów nie znajdzie się praktycznie nigdzie indziej. Nie bardziej realnie wyglądają zdjęcia takie jak to, gdzie proporcje w górze są jednymi z najbardziej niesamowitych, jakie można zobaczyć, a jego ramiona wydają się wręcz szersze od talii. Mikołaj Żegliński, którego teraz pokazuję, spokojnie mógłby rywalizować z takimi freakami jak Jeremy Potvin i nikt nie powiedziałby, że wygląda bardziej w cudzysłowie ludzko. Jeżeli jesteś nowy na kanale, nie wahaj się w tym momencie zasubskrybować. Obecnym subskrybentom wielkie dzięki za wspieranie mojej pracy. Myślę, że trzy poprzednie fotografie były w pełni wystarczające, żeby zacząć zastanawiać się, dlaczego nie jest on bardziej popularny oraz czemu nie słyszy się o nim jako o przyszłości polskiej męskiej sylwetki, gdzie takie zaburzenie proporcji byłoby jak najbardziej wskazane, patrząc na to, jak wygląda obecny mister Olympia w tej kategorii. Podobnie do Raymonda Edmondsa. Żegliński ma predyspozycję do bycia gigantem z zaburzonym zbilansowaniem na korzyść szalenie wąskiej talii i masywnej góry. Oczywiście nie ma tu aż takiej masy, ale barki są po prostu niewiarygodne. Tak samo zresztą prezentują się ramiona, co jeszcze dodatkowo zmniejsza wizualnie środek, ale też całą centralną część sylwetki. Także na pewno klatka potrzebowałaby jeszcze pełności. Jako kontrargument można by pokazać to zdjęcie, gdzie klatka także robi niesamowite wrażenie. Wydaje się, że jego minusem mogłyby być mięśnie brzucha, które co prawda wydają się całkiem symetryczne, ale na środku brakuje ostrości i efektu trzy D. Innymi słowy, jest to element, który potrzebowałby wyraźniejszych szczegółów, czyli prawdopodobnie lepiej rozwiniętych mięśni brzucha lub doskonalszej definicji. Bardzo problematyczną kwestią jest jego struktura, ale zanim do tego przejdę, istotnym zaznaczenia jest, że Mikołaj Żegliński uważa się za w pełni naturalnego kulturystę. Tutaj można zobaczyć jego naturalną transformację, gdzie w ciągu sześciu lat zyskał trzydzieści sześć i pół kilograma masy mięśniowej, bo nie sądzę, żeby miał mniej tłuszczu na zdjęciu po lewej. Co więcej, ma na obu fotografiach taki sam wzrost, więc wydaje się, że oprócz mięśni mogła to być tylko odrobina masy kostnej, jako że szkielet w wieku siedemnastu lat nie jest jeszcze dojrzały. Większość źródeł podaje, że mężczyzna jest w stanie zbudować naturalnie do pięćdziesięciu funtów, czyli około dwudziestu trzech kilogramów mięśni w ciągu całego życia. Innymi słowy, Mikołaj Żegliński w ciągu zaledwie sześciu lat uzyskał wynik wynoszący jakieś sto sześćdziesiąt procent tego, co jest uważane za naturalnie osiągalne. Co więcej, dokonał tego w wieku dwudziestu trzech lat, czyli kiedy wzrost masy bynajmniej nie osiągnął swojego szczytu. Oznacza to, że jest absolutnym freakiem i można się tylko domyślać, co by się stało, gdyby użył dopingu. Czy jest to możliwe? Można by się zastanawiać, gdyby już przed rozpoczęciem treningów prezentował sporą muskularność, co świadczyłoby o tak wybitnych predyspozycjach do budowy masy.
Tu jednak widać absolutne przeciwieństwo, także wcale nie ma tu sporej masy mięśniowej ani dobrej definicji. Jest to też idealny moment, by wrócić do kwestii jego struktury. Na zdjęciu po lewej wyraźnie widać szerokie biodra i raczej wąskie obojczyki, ale za to bardzo wąską talię. Jasnym jest zatem, że za kształty prezentowane chociażby tutaj odpowiadają nie wąskie biodra, jakby się mogło wydawać, ale wąskie łuki żebrowe i bardzo wyraźne wcięcie na talię. Niezależnie od jego naturalności, ta transformacja pokazuje to, jak można wyglądać, mając absolutnie zerowe predyspozycje do budowy sylwetki i to, że nawet tak szerokie biodra nie przekreślają szans na niezwykle imponującą muskulaturę. Na swoim profilu Żegliński chwali się zdobyciem Mistrzostwa Czech w kulturystyce naturalnej w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz prezentuję nagranie z tej rywalizacji, gdzie można odnieść wrażenie, że stoczył zawodnikiem po jego prawej krwawy pojedynek, albo że oboje zapomnieli otrzeć ust po wieczornym polowaniu, pospiesznie uciekając przed światłem słonecznym. O ile nie było widać tego na fotografiach, to tutaj jednak rzuca się w oczy, że biodra są najszersze na scenie i proporcje nie są tu tak dobre jak na Instagramie. Nie zmienia to faktu, że barki i ramiona robią ogromne wrażenie. Wybrał też bardzo specyficzny kolor bronzera, także owszem wyróżnia się, ale niekoniecznie korzystnie. Na pewno widać też niedostatki definicji, przede wszystkim na dolnych partiach, także uda są tu wręcz zupełnie gładkie. Widać zatem, że na scenie nie prezentuje się aż tak spektakularnie i przeskok względem tego, co pokazywałem na początku, można uznać za znaczący. Co na pewno warto wynieść z tej sylwetki, to inspirację do budowy muskulatury mimo bardzo niekorzystnych genów. Naturalnie czy nie, ale Michał Żegliński pokazuje, że praktycznie każdy jest w stanie zbudować imponującą sylwetkę. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.